Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w kolejnym odcinku z gry Hitman. Dzisiaj atakujemy tę piękną rezydencję, a raczej dwóch osobników, których tam znajdziemy. Jedną kobietę i jednego mężczyznę. Mężczyzna jest jakimś bogatym ziomeczkiem, a nie, nie wiem za dużo o nim. Jest kimś ważnym, kogo trzeba zabić. A laska jest bio, jakimś biotechnologiem, który wynalazł niesamowitego, chyba oboje zresztą, wynaleźli niesamowitego wirusa, który sprawi, że wszyscy umrą na świecie.
Oh, Caruso, you know where it is. Big mansion up in Sapienza, richest family on the coast.
A my akurat znaleźliśmy tutaj możliwość dostania się do środka.
Come on, Dante, just do this for me. Those flowers have to be delivered today.
Dobra, wezmę to.
Caruso is a loyal customer.
I na razie wyrzucę tą broń, bo muszę ją odłożyć, bo będę przeszukiwany.
We lose his business, the boss will fire me for sure. Come on.
Pan Caruso właśnie jest naszym celem numer jeden.
Today is the anniversary of Isabella Caruso's death.
Dobra.
Silvio Caruso will be visiting her grave and has ordered a fresh bouquet of flowers.
Na ziemię, na ziemię.
His visit would be a good time to catch him alone. That is, provided the flowers ever arrive.
Nie przeciągnij, tylko przebierz się. Przebierz się, okej. I teraz się przeciągniemy tutaj z dala od tego pana, który reanimuje ziomeczka na rowerku. I przeciągamy, przeciągamy, przeciągamy i leż. Ja wezmę ten bukiet i lecę. W ogóle mam, czy, czy coś mam przy sobie, co może y, mnie tutaj wykryć? Nie mam. Więc biegniemy. Lecimy sobie, bo ogólnie będą przed wejściem. Ja trochę to grałem, żeby nie być takim lamusem, który szuka rzeczy dziesięć godzin. To trochę grałem, już wiem. Oni tutaj mnie będą przeszukiwać.
Flower delivery for uh, Silvio Caruso.
Dzień dobry. Dokładnie tak. Ja mam tutaj przesyłkę dla pana Silvio Caruso.
You nervous? Oh, don't be. This is just a formality.
Nic nie mam, nic nie mam.
And you're good to go. Thanks a lot.
Dziena, pozwólcie, że się przebiegnę, bo to bardzo pilna sprawa.
Gonna work already, huh?
Potem sobie tutaj... O Jezu, jaka bryczka, co tutaj jest? Mhm, mhm, jakiś trójkącik. Porozmawiaj z kamerdynerem, nie omieszkam. Dzień dobry. Witam.
Hi, uh, whatever.
He- hello, hello. Dzień dobry, panie kamerdynerze.
Flowers for a Mister Caruso?
Ah, excellent. You can leave them on Missus Caruso's grave in the garden.
Dobra.
Come along, I'll show you the way.
Czy musisz mnie prowadzić, bo, bo ja znam drogę w sumie. Eurosped.
Such a devoted son.
Cóż za oddany syn. No pewnie, no. Idzie do swojej mamusi? Chyba mamusi. Na grób. I my w tym czasie, znaczy w tym czasie, w momencie, kiedy on pójdzie na ten grób, będziemy na niego czekać.
Hey, be careful, will you?
I strzelimy go w ryj. Nie wiem jeszcze czym, ale czymś go, czymś go szczelimy. Szczelimy. Powiedziałem to tak specjalnie w razie co, żebyście nie pomyśleli, że ja nie umiem mówić. Mówi się strzelimy. Halo, halo, dzień dobry.
Już? Jezu, ten jaki agresywny, no. Wbijasz ziomek tutaj zanieść kwiatki, a, kwiatki, a to jakiś typ stoi z shotgunem i celuje. No raczej ze strzelbą jakąś, nie z shotgunem. Dobra. Już, ziomek, jak daleko mam iść? Już tutaj? To jest kij, może tym kijem, ale nie, jak go wyjmę, to będę podejrzany od razu. Wow, moja postać sama szła. To już tutaj, tak? Dobra. Jak? Kto tak podlewa kwiatki? Ty, naucz się, ziomek. Już? Czy nie? Ile będę jeszcze szedł za nim? Dobra.
So, down the stairs, near the cliff.
Dobra, dziena, dziena, dziena.
You can't miss it. I will inform Signor Caruso. He will be pleased.
Tutaj w ogóle są jakieś typeczki, więc może być lipa, jeżeli chodzi o to. Dobra, tutaj.
Good work, forty-seven. This should keep Caruso distracted for a while.
Dobra, co tutaj mamy? Śrubokręt, to sobie schowam, młotek, łopatę. Dobra, wiesz co, ja go strzelę śrubokrętem. On chyba tutaj powoli będzie szedł. O Jezu, jaki kawał drogi. Dobra, to tutaj będzie takie spektakularne cięcie i ukryje się w tej skrzyni do momentu, kiedy nie przyjdzie ten gałgan. Tak więc zobaczę, do zobaczenia za chwilę. Dobra, dobra, ktoś idzie. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Dobra.
That is Silvio Caruso.
Cześć, Sylwio.
You breathing down my neck?
Jesteś moim celem numer jeden.
No, don't argue. Just get out! If Ether wants to complain, they can send me a memo. Go!
Dobra, nie, nie płacz. Zaraz wszystkie twoje kłopoty odejdą. Za jednym ruchem śrubokrętu. Obiecuję. Już się modlisz? Mogę wyjść z mojej tajnej kryjówki? Poczekam, aż kucniesz, dobra. Like a motherfucking ninja. Dobry? Mam coś dla ciebie. Dobra.
Target down. Next up, Francesca DeSantis.
Szybko, szybko do skrzynki. Zabójstwo niewykryte. Chowamy śrubokręt i eloha. Jak gdyby nigdy nic, my jesteśmy tylko delivererem. Zapisywanie. Świetnie nam to wyszło. Dzień dobry. Yy, właśnie zabiłem waszego szefa, ale mam nadzieję, że nie będziecie źli. Tutaj jakiś pan sobie będzie strzy-, strzy-, strzygł?
Want to be a bit more careful, sir?
Strzygł trawę? Od strzyżenia? Strzygł? Chyba tak. Dobra. Naszym następnym przeciwnikiem, że tak powiem, jest ta babeczka.
Tą babeczkę nie wiem, jak my pokonamy, bo... No bo nie wiem, ja jeszcze nie zabiłem ani razu. W sumie nie próbowałem za bardzo, ale... Wow, jak to zajebiście wygląda, popatrzcie sami. Grafika jest bardzo ładna, naprawdę. Okej, ważne, żebyśmy się za coś przebrali, bo w tym momencie jesteśmy ziomkiem, który tutaj tak średnio pasuje. O, szef kuchni. Szefie! Wziąłem młotek specjalnie na tę okazję. Bez przypału? Bez przypału. Szefie. Jezus, ale dostał przez ten łeb. Pozwolisz, że się przebiorę za ciebie, szefie. Nikt tu nie idzie? Tam jakiś ziomek chodzi, ale nie zauważy. Nikt, nikt tego nie zauważy. To jest morderstwo, a raczej zbrodnia doskonała. No i jeszcze do, do koszyka. Tyle tych koszyków tutaj jest specjalnie dla mnie. Okidoki. Tu jakiś dzwon. I możemy go wyrzucić, ale byłoby śmiesznie. Nie, bo on by ogarnął.
What are you doing? You stoned?
Zamknij mordę. Grzecznie do mnie. Okej. I zobaczmy, naciśnijmy F jeden i sobie tutaj jakieś różne możliwości znajdźmy. Nieprzyjazne środowisko, śledź, pamiątka. O, może przy świecach. Jakaś kolacja, romantiko! O, to zróbmy. Śledźmy to.
There was a dead rat under my bunk this morning.
Okej, dobra. No i tutaj ogólnie to jest dosyć łatwe, takie ułatwienie. Ale że wiecie, że ja nagrywam i chcę zrobić to całkiem sprawnie i ładnie, to sobie z tego skorzystam. Czy te drzwi są otwarte? Okno jest od... Kappa. Po co te drzwi zamykają, jeżeli tu jest otwarte okno? Ale nie zauważy nikt. Dzień doberek. Co tutaj jest? Mamy... O, to jest otwarte, nikt nie pomyślał. O, co to jest za notka? Romantyczny liścik.
Francesca DeSantis is evidently having an affair with Caruso's golf coach, Roberto Vargas.
Planu... To szansa, żeby dorwać ją, kiedy jej czujność będzie uśpiona.
A notorious ladies' man, Vargas has turned DeSantis' bedroom into a candlelit love nest and plans to call on her after his golf lesson with Caruso.
Zajebioza. Dowiedz się więcej o trenerze golfa. No dobra. Tylko musimy uważać, bo ci ludzie wszyscy...
Well, she should know better than to mix business with pleasure.
A, oni nie. Po wyjściu mnie nie podejrzewają. Oni podejrzewają mnie tylko jak byłem w środku. No bo w sumie muszę jakoś go tutaj dowiedzieć, dowiedzieć się o nim więcej. W jaki sposób? Będę go śledził pewnie, no i tyle. Chodzisz jak ciota. Ziomek. Ktoś mnie tutaj... Co się patrzysz? Trenerze golfowy. Proszę tutaj jakieś rady mi dać. Widzę, że nie jest pan chętny do współpracy, więc będę musiał zaciągnąć cię albo nie. Co go będzie obchodziło, że ja rzucę monetą? O i...
Thank you. The service has just been Exquisite.
Coś ty się prujesz do mnie nad, nad, nad wyraz? Nieuprzejmie. Zaraz mój młotek pójdzie w ruch. Zobaczymy, czy będziesz wtedy takim kozakiem. Dobra, chyba będę musiał się najpierw pozbyć tego pana. Widzicie go? O ten. A co tu mogę włączyć taki kran? Superaśnie.
I want your room.
O, on coś tutaj... Co on pierdoli, nie? Ty ziomek, co pali fajki, słyszysz go?
Manly. Francesca loves
On najebany jakiś jest.
Calls. Doesn't answer.
O. Fuck, nie zamknąłem okna. Mam nadzieję, że nie będzie słychać rzeczy z za. Dobra, on coś tutaj gada. Ja sobie porozmawiam z tobą, panie Pecie. Już skończyłeś?
Francesca.
Better lock and load. On it. Man! Hey, there's a crazy person running around trying to strangle people. Suspect is white, male, thirty-something. Crazy son of a bitch is trying to pose as one of us.
Dobra, jakimś cudem to się udało.
Man, I think our guy is somewhere around.
Ogólnie mam wrażenie, że gierka się zbugowała, nieważne w jakim i w jaki sposób bym typka nie powalał, mimo że ludzie byli dziesięć kilometrów obok, to ja i tak e, zostawiałem, zostawałem wykryty, więc... Więc jest lipa, jeżeli chodzi o to, ale dobra. Chciałem to sobie zrobić tak bez żadnego przypału, ale teraz jestem poszukiwany yy, i dlatego to jest przypał. Plus nie wziąłem komórki, więc nie mogę do niej zadzwonić. Fuck, muszę tam się wrócić, ale zjebałem. No dobra. Może nikogo już tam nie ma, wszyscy sobie poszli, miejmy nadzieję. Tutaj jest jakiś przypał, oni tutaj szukają kogoś.
I'll find you.
Tak, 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 znajdziesz mnie.
Don't you worry.
Dlatego ja idę po ten telefon. Dobrze, że on nie spadł. Kurde, był blisko. Dobra. I dzwonimy sobie do naszej laseczki.
It's me.
Silvio let you off early.
Oczywiście, że tak.
I want us to meet. Your room.
Mm, I should say no.
Area secure. Man up.
But you won't.
Somewhere out there.
Have you been robbed?
See you soon.
Where are your clothes?
Dobra. See you soon, dobra. Już skończyliśmy rozmowę. Idziemy do tej lasi. Tylko zastanawiam się, w jaki sposób ją... A, Garota, niech będzie klasiko. Klasiko garo... Garota. Tak powiem. Klasiko Garota. Tutaj mogą mnie poszukiwać. Okej, okej, okej. Masz pokój dosyć nisko. Hejka. Będę czekał na ciebie.
Nicely done, forty-seven. DeSantis will be here shortly.
No niedługo będzie.
I suggest you get in the mood.
Dobra, dobra, dobra. Coś tutaj odpalimy. Wyłącz. Nie, nie, nie. Y, co my tu mamy?
Yeah.
G- jakiś mood. Mood, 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 mood. Y, żeby fajnie zrobić. Kurde, nie ma.
Hey, come on, come on.
A ja tu byłem, lel. Y, ona tu przyjdzie. Jak mogę to zrobić jakoś fajnie? O, co to jest?
Unfortunately, he got away.
O.
Muzyka zaczęła grać i jechanka. Telewizor włączymy, jednak jest troszkę bardziej nastrojowo. Dobra, i posiedzimy, poczekamy na naszą laseczkę. Jest już niedaleko. A. Okej. Jakiś koleś w majtkach tu właśnie wbiegł. I następny. Jakaś walka golasów, czy co? Mogą mi trochę <laughs> popsuć plan, jakby nie patrzeć. Ej, on się przebrał z powrotem za... Sie... siebie. Dobrze, wyjdzie innymi drzwiami, dobrze. Co tu się stało właśnie? On sika?
That is Francesca DeSantis.
No hej, Lasia. Ziomek, wyjdź!
My favorite.
Wyjdź stąd!
You are impossible, Roberto.
Dzięki.
Look, <sighs> don't talk. Just
Oczywiście, że tak.
I like you, Roberto. You're a lot of fun, and I could even see this. I, I, under the right circumstances. We...
No. Wykrztuś to z siebie.
The situation?
Dobra, nie mam czasu na twoje pierdy. Na glebę. Ten nadal tam się kisi w łazience, dobra.
Two targets down. Now destroy the virus.
Proszę, okej, została ostatnia rzecz, czyli wirus. Roberto Macaroni. Elo chłopaki. Miłych poszukiwań swojej lasi. Wirus, dobra, wirus, wirus, wirus. Wiem, jak się tam dostać, więc może pójdziemy tam normalnie jako ten ziomeczek. Jak gdyby nigdy nic. Więc nie powinno być większych problemów. A, jednak będą problemy. Dobra, i to nawet całkiem spore. Muszę mieć kartę. Muszę mieć kartę, która sprawi, że będę mógł otworzyć te drzwi. Dobra. Jakoś sobie damy radę. Tak więc teraz będzie pewnie jakieś spektakularne cięcie do momentu, aż znajdę kartę. Piu!
You're not allowed to be. Hey, what the?
Entering the Ether Lab requires a key card and a uniform. Luckily, it seems both are within reach.
Okej. Okej, mamy kartę. Przydałoby się też... Musimy stąd wyjść, bez przypału.
No właśnie w ten sposób. Dobra, mamy kartę, mamy wszystko, czego nam potrzeba. Prawdopodobnie ciała znajdą. Mam nadzieję jednak, że, że, że nie. Ale jakby znaleźli, to trudno. Yy, możliwości. Weźmy sobie to. Nieprzyjazne środowisko. Śledź. Okej, musimy się dostać w tamto miejsce. Już wiem, gdzie to jest. Znaczy najprawdopodobniej jest to to tajne laboratorium na wzgórzu. Więc tam się też udamy. Wygląda jak kościelny.
Give my best to the partner. Hey, dude.
Więc... No właśnie, znaleźli ciało. Czemu wyglądam tak? Czemu nie poszedłem w stroju tego chemika? Jestem jakiś głupi, ja tak nie będę mógł tam wejść. Tam od razu ogarną. <laughs> Halo, co ziomek, który wygląda jak czterdziestopięcioletni typeczek robi tutaj? No taki troszkę przypij. Mech. Ale mam pomysł, mam pomysł. Ja tam znajdę na pewno jakiegoś jednego samotnego strzelca, którego ściągnę jednym strzałem. Dobra, wbijamy. Znaleziono ciało. Oj tam, oj tam.
Ether's field lab. You made it. The virus prototype will be close by.
Dobra. Włączmy to.
Look for some type of quarantine unit.
On tu tylko podejdzie, nie? Jak podejdzie tutaj tylko on, to dostanie ode mnie młotkiem przez łeb. Tylko schowam się raczej z tej strony, żeby mnie nie zauważył. Więc walnę go od tyłu. Albo nie, wiecie co? Nie walnę go żadną bronią. Uduszę go. Dobra, nikt nie słyszał, tak? Dobra. Elo, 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 elo. Co znaleziono ciało? Ciekawe jakie. Zresztą whatever. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Andrzej i idę właśnie zniszczyć to, co trzeba zniszczyć. Ale oni wszyscy mogą mnie poznać, to jest przypał. Jakoś muszę się tutaj niezauważony dostać. Polowanie? To chyba gdzieś na górze.
Keep up the good work, sir.
Hmm. Jakbym tutaj wszedł? Hmm, hmm, dobra, nie, tutaj mogą mnie zauważyć. Jakoś muszę zrobić to niezauważalnie.
Look out, friend.
Założyć jakieś skafandry ochronne yellow. Czy jest tutaj coś takiego, co bym mógł przyodziać? O! To rozwalimy. Pyk. Dobra, coś tutaj jest. Karta magnetyczna. Mam już chyba, więc nie potrzebuję tego. Jakieś dowody zniszczyłem, więc idziemy dalej.
Trudna misja przed nami. Ten kawałek jest, szczerze mówiąc, najtrudniejszą częścią. Ops, nie patrz na mnie, nie patrz na mnie. Oni tutaj wszyscy będą na mnie zwracać uwagę. To jest nieładne, niefajne. Jakoś, no kurde, nie możesz założyć... Aj, tam no... No lipa, no. No lipa. Jakoś tam muszę się dostać, ale w jaki magiczny sposób ja się mogę tam dostać? Hmm, przebiegnijmy się tutaj. Co tutaj? O, cegła, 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 fajna rzecz. Okej. Zejdźmy sobie stąd. I... Hmm, jak tam mam się dostać? Co ja sobie zapiszę? Dobra, zapisane. Ale ja nie mam wciąż pomysłu.
Okay, so walk me through this.
Right. Well, this is the control panel for the air purification system.
A, to podsłucham, podsłucham ich po prostu.
We're at a critical stage of development, and we keep the central lab perpetually doused in chemicals.
O czym oni mówią?
In case of an outbreak.
Yes. We use a unique compound that breaks down the protein coating, which protects the virus, effectively killing it by damaging its D N A and R N A, so it neither infects cells nor replicates within the cells.
Okej. Bardzo mądrze.
Belts and suspenders, huh?
You better believe it. In its natural state, the prototype could infect and kill everyone inside this lab in a matter of minutes.
No, no właśnie, no właśnie. Nie możemy pozwolić, żeby się wy...
The most ferocious organism you've ever seen.
jakiś wyciekł ten wirus.
Now all we have to do is tame it. Anyway, the air purification system clears the toxin, so you can enter without a hazmat suit. Just don't do it unless you're in a hurry.
Thank you. Duly noted.
Okej, dobra. Oni sobie idą na wyjebce. So this is my moment, guys. Nie zwracajcie na mnie uwagi. Elo, ja tutaj przyszedłem pogrzebać w jakiś... Okej.
In case of an accident, the central lab unit is kept perpetually doused in chemicals to stop the virus prototype from spreading.
Dobra, dobra, dobra. Czyli mam tutaj nic nie psuć?
Entering without a hazmat suit is sure to be lethal.
Okej.
The air purification system is able to clear the toxin, but the controls are only operated by senior lab personnel.
Nie patrzcie, nie patrzcie. Jak ja mam się tam... Fuck.
Uh, what's up, Doc?
Zamknij ryj. Musimy przejść naokoło tam.
I advise you to slow down a little.
Poprzez wodę. Zajebioza. Dobra, to będzie gdzieś tutaj. O, mają już hazmaty. Dobra, elo, elo, wbijam. Się przebieramy szybciutko. Nikt nie zwróci uwagi. Ups. Idziemy do laboratorium. Dexter's Laboratory. Coś tam, coś tam, coś. Wypełnia mózg. A B D wciąż wynalazki te zamienia w gruz.
You're all set, forty-seven.
Elo.
Time to kill the competition. There, in the sealed container, the virus prototype.
Mhm. Czyli tutaj. Musimy się go pozbyć.
Ale w jaki magiczny sposób? Dobra. To jest wiele rzeczy, które możemy zrobić. Czyli na przykład... Nie chcę się wtapiać w otoczenie, ale tutaj sobie coś poklikam. Alt F cztery. Coś się stało! Ijo, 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 ijo. Yy, otruj szczury. A nie mam jakich otruć. Yy, dobra, dobra. Ijo, ijo, jeszcze jakoś mogę zrobić? System wentylacji, włącz. Po co to zrobiłem? Zapytacie? Odpowiem wam, nie wiem. Yy, dobra, tak jak sobie, jak gdyby nigdy nie coś poklikam tutaj. Elo.
Temperature rising.
Dobra, ja wychodzę. Yo. Jestem podejrzany, tak? Ty, na ziemię psie. Już nikt mnie tutaj nie będzie podejrzewał. Yy, psiup, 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 psiup. Like a motherfucking boss. Wychodzimy. No cześć, cześć, cześć. Wchodź, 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 wchodź. No wchodzisz czy nie? Wchodzisz czy nie? Wchodzisz czy nie? Elo w takim razie. Dobra, wychodzimy sobie teraz stąd. Czytnik. Pip. Znaleziono ciało, o czym ty mówisz? Jakoś teraz muszę wyjść stąd. Droga, szybko, szybko.
All objectives complete. Now head towards an exit.
I wychodzimy. Takie dwa na dziesięć nam to wyszło w końcu, nie? Ale się udało. Mamy to. O Jezu, aż sobie beknąłem. Wejdź. Jako doktor? Trochę przypałowy strój. Jak ja mam tam skoczyć? Dobra, jesteśmy. No faktycznie, to jest mega przypał. Fuck, jak ja mam przejść tam przez cały ten niezauważony? Dobra, znaleziono ciało, goddammit. Ten pan mi pomoże tutaj przejść w miarę niezauważonym. Pozwól, że cię tutaj obezwładnię troszkę. Ziomeczku, leżeć. Gdzie no? I wychodzimy.
Notice how security is getting tighter and tighter?
Eloha. To już tutaj tak blisko. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Uhu! Udało się. Przeszliśmy sapience. Opuść misję. Juhuhu! Garbusikiem odjeżdżamy w świat.
Pykło. Kto mieczem wojuje? Johannesburg tydzień później.
Ether Security is in the dark about the incident. A few at the company knew about the virus. Not even the board. Must have been someone at the lab. I understand. I'll get to the bottom of this.
Może następna misja będzie w jakiejś Japonii. Byłoby fajnie.
Boss is unhappy. I followed you from Italy. I guess when you're invisible, you stop looking over your shoulder.
You did this.
Iago exposed you. I C A did the heavy lifting. I just pulled some strings.
Yeah, your mind. How do you expect...
I play dirty. That's how you defeat a stronger opponent. You strike from behind. Now give me the key.
You have a family? Trust me, if there's a weakness, Providence will find it.
I'll take my chances. The key.
Ło, ale bestia z niego.
Fine. Won't do you much good.
Zrób coś z nim, Kitajcu.
It's funny. Cobb said the same thing. Thank you, messenger.
Don't. I just killed you.
Then we're even.
BUM! Ale mu powiedział, fajne to było. Muszę przyznać, że fajne to było. Pewnie dostanę ocenę jakieś trzy. Misja wykonana. Poziom mistrzostwa ile? Dobra, enter, kontynuuj. Ocena ile? Wow, jedna gwiazdka. Brak zabójstw przy świadkach. No to powinno być więcej tutaj. Mech, jak zwykle idzie mi świetnie. No trudno, gdzie mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał i trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia, do zobaczenia, pa, pa.